Witam.
Dobry.
Choinkę mam.
To tam, kurę, bo ja wam, kurę, nie dowam lewej nogi, kurde, i ręki, kurę, tam. Bym poprosił, żeby pan wstawił tam.
Dobra, ja wstawię, tylko pan powie gdzie.
No tam, kurę, tam do mojego pokoju, kurę, tam.
Dobra, pan idzie powolutku sobie i idę za panem.
Tam, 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 tam.
Dobra, dobra. Gdzie? Gdzie?
No tutaj na te wody, kurde.
Tu położyć?
Jo, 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 jo.
Dobra, to kładę.
No. Ale choinka piękna, kurde.
Piękna, piękna choinka. No. Dobra, kładę ją tutaj, jak pan chce. Okej.
No.
Dobra, do widzenia.
Dzięki. Do widzenia. Dzięki. Nie przyniosę, kurde, bo ja nie mam, kurde, nie wodą, kurwa, i jednej strony, kurwa. Nie zmuszajcie mnie do wszystkiego, kurwa, no ja pierdolę, kurwa. Przynieść, kurwa. No, kurwa, rola kebaba, kurwa. No, już, kurwa. Jutro będzie, kurwa, ta choinka przyniesiona, kurwa. Jutro. Weź, kurwa, już przestań, kurwa. Pisać, kurwa. Naprawdę.
Kurwa, przecież kurwa! Tu kurwa, do kurwy nędzy, kurwa, ja gorąco, kurwa, co chcecie, kurwa! Już kurwa wyłączam, kurwa. Już.